Cześć wszystkim! W ostatnim odcinku powiedziałem, że w tym odcinku zajmę się U I, ale również powiedziałem, że stworzenie strzelającego przeciwnika za pomocą pistoletu jest tak samo proste jak stworzenie przeciwnika strzelającego za pomocą kamieni czy też rakiety. Obiecałem, że skrypty dołączę i dołączyłem w poprzednim odcinku, tylko że jak zabrałem się za tworzenie tego przeciwnika, zrozumiałem, że jest parę rzeczy, których wcześniej w ogóle nie przyszły mi do głowy, nie brałem pod uwagę i stwierdziłem, że jeszcze tak na zakończenie już tego A I, żeby przejść dalej, taka wisienka na torcie, stwierdziłem, że wyjaśnię i dodam, co takiego trzeba jeszcze zrobić, co by wypadało poprawić, żeby ten nasz przeciwnik troszeczkę był inteligentniejszy i troszeczkę się lepiej zachowywał. Głównym problemem, na jaki napotkałem w tworzeniu wroga, który strzela za pomocą pistoletu, to jest fakt, że nie mamy tego pocisku, który leci, nie ma tej całej animacji i to powoduje kilka problemów. Przede wszystkim powiedzmy, że tak, ten zielony przeciwnik na zielono to jest, to jest już ten przeciwnik, który strzela za pomocą pistoletu. Ten to jest nasz gracz. I powiedzmy, i w tej chwili jest tak, jeżeli mamy wroga, powiedzmy, powiedzmy to będzie wróg, który jeszcze nie strzela pistoletem, to cała, cała animacja, całe namierzanie polega na tym, że nasz przeciwnik musi obrócić się o zadany kąt. Dopiero wtedy wykonuje strzał. W przypadku tych przeciwników, gdzie mamy nasz pocisk, to on tworzy tylko pocisk, a resztę załatwia, a resztę załatwia pocisk, bo ma odpowiednie do tego skrypty. Natomiast w przypadku przeciwnika, który strzela za pomocą pistoletu, nie mamy tego pocisku. On się tylko by tak na dobrą sprawę miał pojawiać przy graczu. Tylko w jaki sposób teraz nasz wróg miałby wykonać strzał? Na dobrą sprawę wychodziłoby na to, że za każdym razem, kiedy już osiągnie ten odpowiedni kąt, już wykonuje strzał. Czyli na dobrą sprawę co? Bierzemy naszego gracza i zadajemy mu obrażenia. Niezależnie od tego, czy nasz przeciwnik na nas patrzy, czy nie patrzy, wystarczy, że osiąga ten kąt i już wtedy wykonuje strzał. Co jest, no, dosyć kiepskim rozwiązaniem. Po pierwsze, chodzi o to, że nawet jeżeli, to tyczy się też również tych innych przeciwników, jeżeli między przeciwnikiem a graczem byłaby nawet kilkumetrowa ściana, to nasz przeciwnik i tak zadawałby obrażenia naszemu graczowi, ponieważ odwrócił się o zadany kąt i ma prawo wykonać strzał. My w sumie nie wiemy, czy nasz przeciwnik jest w nas wcelowany. To samo w sumie tyczy się też tych poprzednich przeciwników, których utworzyłem.
Więc wypadałoby zrobić taką rzecz, że nasz przeciwnik widziałby gracza i dopiero wtedy by oddawał strzał, co jest takim najlepszym rozwiązaniem. Przynajmniej na ten poziom inteligencji, jakim oni dysponują. Wypadałoby stworzyć, wypadałoby, żeby nasz przeciwnik wykorzystywał to samo, co zrobiliśmy dla nas przy naszym strzelaniu. To znaczy wykorzystać tego reja, promień, który zwraca informację o tym, w co jesteśmy wcelowani. Właśnie oto ray, gdzie tworzymy promień od naszej postaci do właściwie nieskończoności. Tylko że nasi przeciwnicy mają jeden problem. Nasi przeciwnicy zawsze chodzą wyprostowani, ponieważ chciałem, żeby chodzili wyprostowani. Jeżeli by się przechylali, to grawitacja zrobiłaby swoje, by przewracali się. Dlatego na dobrą sprawę, jakbym w tej chwili wyposażył ich w promień, to oni by tylko dostawali informację, co jest na wprost. No, jeżeli nasz gracz by pojawił się chociaż wyżej, niżej, to i tak nigdy się w niego nie wcelują. No, ewentualnie by podeszli na wprost niego i wtedy może by im się to udało. Dlatego to rozwiązanie jeszcze jest nie do końca, nie do końca dobre. I wtedy właśnie drogą ewolucji doszedłem do wniosku, że nasi wrogowie potrzebują głowy. Dokładnie. E, tak jak już widać to w tym e, prefabie, w tym, e, w tym wrogu, e, dodałem do niego obiekt. Jest to zwykły, prosty obiekt. Jest to zwykły, pusty obiekt, empty object, game object create empty, który umieściłem na wysokości jego oczu, który umieściłem na wysokości tak mniej więcej, gdzie by miały być oczy naszego wroga. I dzięki temu będę dostawał w informację o tym, w którą stronę jest obrócony, w którą stronę patrzy nasz wróg. Jak to zrobiłem? Przede wszystkim chodzi o to, że oprócz tego, że nasz przeciwnik się obraca, to również obraca się jego głowa za pomocą tej samej funkcji, której już używaliśmy, look rotation. Może teraz właśnie omówię, jakie zmiany wprowadziłem. Przede wszystkim wprowadziłem zmianę w dobrym A I, dodałem wspomniany skrypt strzał wroga pistolet oraz zmodyfikowałem skrypt strzał wroga. Zacznę od dobrego A I. W dobrym A I dodałem kolejną zmienną, która będzie przechowywała komponent odpowiedzialny za strzał pociskiem. Dodałem również w enumie typ ataku pistolet, etykietę pistolet. Zmodyfikowałem również metodę wykonaj atak o nowy rodzaj ataku pistolet. I dodałem przede wszystkim, teraz najważniejsze, dodałem nową metodę obrót głowy.
Ten obrót głowy jest wykonywany tylko w, momen- w momencie, kiedy przeciwnik musi patrzeć na nas. Jeżeli przeciwnik patrzy na nas, to znaczy, że jesteśmy w jego zasięgu ataku i może na nas patrzeć. I wtedy wykonuje obrót głowy. Jak, wykona, jak wykonuje obrót głowy? Przede wszystkim pobieram sobie obiekt głowy z naszego wroga. Jak skrypt jest podpięty do obiektu, to bez problemu możemy pobrać dzieci, dzieci obiekty. Za pomocą transform, find child i podajemy nazwę obiektu, w tym przypadku głowa. I w tym momencie już dostajemy obiekt głowy. Tutaj sprawdzam, czy głowa jest różna od nula. No nie wszyscy przeciwnicy mieli głowę, więc dostawałem jakieś błędy, więc stwierdziłem, a dobra, niech będzie zabezpieczenie. Jakby nasz przeciwnik nie miał obiektu głowy, to niech to to zweryfikuje. Kolejna rzecz. Pobieram sobie już teraz pozycję naszego gracza X, Y, Z. W tym przypadku już pobieram jego wysokość. Tutaj robiłem trik, żeby nie pobrać, nie pobierać jego wysokości i mówiłem, że on jest na naszej wysokości. To tylko po to, żeby przeciwnik chodził wyprostowany. Jak już mam wysokość naszego gracza, położenie naszego gracza, to za pomocą funkcji locRotation podstawiam sobie do zmiennej, pobieram sobie quaterniona, który posłuży mi do wykonania obrotu naszej głowy. Już standardowo gracz minus głowa position, tak jak to już robiłem nieraz. Następnie biorę sobie obiekt głowy, wykonuję na nim rotation za pomocą quaternion slerp, czyli nic nowego. Podaję po prostu obiekt głowy, pozycja startowa, do pozycji jakiej dążymy, o takiej prędkości razy już delta time. Prędkość obrotu jest tą samą prędkością, z jaką porusza się nasz przeciwnik, jaką obraca się nasz przeciwnik. I to jest cała zmiana, jaką tak na dobrą sprawę wykonałem w dobrym A I. Teraz dodałem sobie skrypt strzał wroga pistolet. Co w tym skrypcie? Praktycznie nie różni się od reszty skryptów, gdzie podaję mu zasięg, na jaki patrzy nasz przeciwnik. Ten zasięg właściwie jest niepotrzebny, bo to był w ramach testów. Następnie czekaj, czyli ile ma odczekać, zanim wykona kolejny strzał. Odliczanie do kolejnego strzału, obrażenia, czyli nic nowego. Metoda strzel, nie metoda update, z tych samych powodów, co już, wspomina, co już wspominałem. Następnie odliczanie do oddania strzału. Jeżeli mogę wykonać strzał, czyli większe równe czekaj zero i pół, wykonaj namierzanie. Namierzanie dalej wykonuję, ponieważ no teoretycznie nie trzeba wykonywać już namierzania, to znaczy, ponieważ nasz przeciwnik i tak się obraca, to teoretycznie wystarczyłaby informacja z tej głowy za pomocą tego promienia, czy zostało, czy wcelowaliśmy się w gracza. Tylko że ta głowa potrafi się obracać troszeczkę szybciej niż reszta naszego ciała. To troszkę wynika z tego, że To wynika z tego, że wykonujemy jeszcze obrót wokół innej osi. Dlatego stwierdziłem, że to namierzanie zostawię, ograniczę naszemu przeciwnikowi ten kąt widzenia do stu siedemdziesięciu, już taki mniejszy, można teoretycznie obniżyć go jeszcze bardziej, powiedzmy do stu siedemdziesięciu pięciu. I chodzi o to, że teraz oprócz tego, że obraca się jego ciało, to jeszcze obraca się jego głowa i dopiero po obróceniu się głowy o odpowiedni kąt, po przekroczeniu obrotu ciała o kąt sto siedemdziesiąt stopni oraz głowy o ten sam kąt, czyli tak na dobrą sprawę, troszkę jak u człowieka, gdzie ciało może się obracać niezależnie od głowy, możemy obrócić głową o, do, o pewien kąt, niezależnie od reszty ciała, to wtedy również jeżeli głowa jest obrócona o odpowiedni kąt, a na dobrą sprawę wcelowana w naszego gracza, to zostanie wykonany strzał. Więc to namierzanie jeszcze sobie zostawiłem. W sumie jest całkiem, myślę, przyzwoitym rozwiązaniem. Funkcja celowanie zwraca informację o tym, czy nasz przeciwnik jest wcelowany w gracza. Co w tym celowaniu? Przede wszystkim celowanie. Przekazuję sobie tutaj parametr, na jaki widzi nasz przeciwnik. Tutaj dodałem jeszcze w tym strzał wroga taką funkcję get zasięg wzroku. Ten get zasięg wzroku jest pobierany z dobrego A I, na jaki zasięg widzi nasz przeciwnik. Czyli pobieram sobie komponent dobrego A I oraz zasięg wzroku. I to wszystko. Tutaj już w skrypcie przekazuję właśnie get zasięg wzroku, ponieważ nasza klasa dziedziczy po strzał wroga, więc można się spokojnie odwołać do tej funkcji. I tak, co w tym celowaniu? Przede wszystkim przekazuję zasięg wzroku. Następnie pobieram sobie obiekt głowy, czyli tak samo jak w dobrym A I. Tworzę sobie obiekt promienia, gdzie przekazuję mu pozycję głowy oraz żeby wystrzelony był promień na wprost, do nieskończoności, no chyba że natkniemy się na jakiś obiekt. Tworzę sobie zmienną hitinfo, która będzie przekazywała informację, będzie posiadała informację o tym, w co zostaliśmy, w co został wcelowany promień. Następnie za pomocą warunku if physics raycast, gdzie podaję promień, następnie zmienna, do której zostanie zwrócony wynik za pomocą out oraz zasięg promienia. Dostanę, sprawdzę sobie, w co został wycelowany nasz promień. Za pomocą hitinfo pobieram sobie obiekt, w który wcelował nasz promień. Mam już obiekt, w który został wcelowany promień. Następnie za pomocą warunku, jeżeli Obiekt, w który wycelowany został promień, nazywa się tak samo equals jak obiekt gracza, czyli po prostu pobieram sobie obiekt gracza w tym miejscu w metodzie start. Jak już mam ten obiekt, to mogę pobrać jego nazwę. Jeżeli nazwa tego obiektu jest taka sama jak nazwa obiektu, w który został wycelowany promień, to zwraca true. Czyli wiemy, że nasza głowa, na, głowa naszego przeciwnika patrzy na gracza. I to właściwie tyle. Wiemy, że możemy oddać strzał, obróciliśmy się o zadany kąt, nasza głowa również już jest odwrócona w stronę gracza. Jeżeli zwraca true, to mogę oddać strzał. Czyli ustawiam licznik od nowa, aby naliczał już do kolejnego strzału. Pobieram zdrowie gracza. Jeżeli różne od nula i jest jeszcze żywy, to zadaję obrażenia. I właściwie to wszystko. Nasz przeciwnik w tej chwili za każdym razem, zanim odda strzał, musi być wcelowany w gracza. Jak to się sprawdza w praktyce? Powiedzmy tak, mamy tutaj naszego gracza, tutaj mamy naszego przeciwnika, który strzela już za pomocą pistoletu. Tego przeciwnika na razie usunę. Nasz zasięg wzroku. Powiedzmy, że wykonamy taki test. Dodam, że nasz przeciwnik widzi na odległość stu metrów oraz zatrzymuje się przed graczem też na sto metrów, czyli zostanie w miejscu, w którym jest. Nasz gracz jest tutaj gdzieś na górce. Uruchomię grę. Tutaj mamy zdrowie, to będzie widać, jak to zdrowie spada. I teraz tak, już widzimy, że zdrowie spada, pięćdziesiąt, czterdzieści, trzydzieści, dwadzieścia. Nasz przeciwnik się w nas wcelował. Możemy to sobie sprawdzić już za pomocą, przechodząc na zakładkę sceny. Widzimy, że głowa, obiekt głowy jest wcelowany w gracza. Możemy sobie nawet spowolnić ten czas i zobaczyć, jak to faktycznie wygląda. Powiedzmy zero jeden, zero jeden i jeszcze raz. Przechodzimy do obiektu głowy i widzimy, jak głowa wędruje razem tak na dobrą sprawę z przeciwnikiem. Ona się troszkę szybciej porusza, to o czym już wspominałem. Ale nie oddamy strzału, dopóki nasz przeciwnik nie obróci się o zadany kąt. Więc uważam, że tyle mi wystarczy na dobrą sprawę. Na chwilę obecną uważam za to za dobry efekt. Nasz, nasi przeciwnicy, zanim oddadzą strzał, muszą się w nas wcelować. Mało tego, tą metodę, tą funkcję celowania można przenieść do tych innych, innych skryptów. Strzał wroga rakietą i strzał wroga kamieniem. Ja już to zmodyfikowałem, o ile się nie mylę. Tak, dodałem celowanie W strzale wroga rakietą i strzale wroga kamieniem również dodałem celowanie. Zanim zostanie wykonany strzał, nasi przeciwnicy muszą się w nas wcelować. W przypadku tego przeciwnika z rakietą będzie to bardzo przyzwoite rozwiązanie, jeżeli nasz przeciwnik by podszedł pod ścianę albo był jakiś inny przeciwnik mu zasłonił drogę, nie odda strzału i ma większe szanse na przeżycie. Więc myślę, że to już jest całkiem przyzwoite. Mi to w zupełności, powiedzmy sobie szczerze, wystarczy. W sztucznej inteligencji, w tworzeniu tych skryptów można w nieskończoność coś poprawiać, ciągle coś udoskonalać, ponieważ jest to naprawdę dosyć złożony temat. Na chwilę obecną mi w zupełności takie zombie wystarczy. Być może jeszcze wrócę, dodam tutaj parę takich dodatkowych zachowań, bo tutaj można by było jeszcze troszkę parę troszkę rzeczy poudoskonalać. No ale myślę, że w tej chwili już mamy całkiem przyzwoitego wroga, który strzeli przynajmniej wtedy, kiedy nas widzi, w nas się wcelował. Czyli tak, drobne poprawki, nowy skrypt plus zmiana skryptu dobrego A I oraz modyfikacja strzał wroga. I to tyle. Mamy już naszych całkiem fajnych przeciwników, którzy oddają strzały dopiero kiedy znajdziemy się w ich, po, w ich zasięgu oraz kiedy są faktycznie w nas wcelowani. No dobrze. E, jeszcze tylko jedna rzecz. E, prawdopodobnie w skryptach, które udostępnię, dodam sobie jeszcze jeden skrypt, strzał wroga, do którego przeniosę o tą część, część związaną z atakiem oraz tą metodę. I tutaj zadeklaruję sobie zmienną, w której będę przechowywał ten strzał wroga. Ponieważ dobre A I chciałbym, żeby odpowiadało tylko za takie zachowanie, za ruch naszego przeciwnika, natomiast inny skrypt niech odpowiada za strzelanie. To tak w ramach porządku, ponieważ to strzelanie pewnie się jeszcze trochę będzie rozrastać, sztuczna inteligencja też się może rozrastać, więc niech te rzeczy się nie przenikają. Po prostu tutaj utworzę zmienną, która będzie, prze-, będzie odwoływać się do komponentu z-, odpowiedzialnego za atak i w tym miejscu wykonaj atak i w tym miejscu odwołam się do tej zmiennej i wykonam tą samą metodę, bo tam pewnie utworzę taką samą metodę wykonaj atak. No dobrze, myślę, że na chwilę obecną temat sztucznej inteligencji można uznać za zamknięty. Na razie już, e, nie będę do niego wracał, jest jeszcze masę rzeczy w Unity, które można zademonstrować i taki mam zamiar. Dzięki za uwagę i cześć!